Enemy dropping into the AO.
O.
Oh, you'll get over that stage.
Yo, yo, everything gonna be alright?
Check weapons and gear. We're holding for deployment.
Yo, yo, ticket token. No, czyli są gracze.
Zawsze są chuj.
Zaraz zobaczymy.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
Ci mamy nie mieli tu. Dobra, lecimy od z tyłu lecimy.
Może na środek lecieć.
No można. No gdzie szef zaznaczy, tam pójdziemy, no.
Resurgence.
Gdzieś tam zaznaczyłem.
Dawid, leć.
Stay alive.
O kurwa, tak daleko.
Zaznaczyłem na niebieskie. Ja pierdolę, 3 godziny będziemy lecieć. Pierdolę, tyle czasu. Chyba że na więzienie, chyba że na więzienie.
Tak daleko?
Dobra. Na dach.
Enemies are dropping into the area.
Nie?
Watch the skies.
Ja pierdzielę, nie umiem trafić w niego. Z tyłu dwóch.
Kurwa.
Plejty. Brawo. Z prawej do mnie wali ktoś. O, nieprzeładowany jestem bez amunicji.
Enemy UAV is online.
Jest gościu ze snajpą. Ja pierdolę. Podnoszę się. Dobijcie go, dobijcie go. A ja pierdolę.
Ojej.
Prawie zostało końcówka.
You're getting another chance.
Lecę.
Weapons free.
Drugi leci tu.
Enemy soldier incoming. Lethal equipment identified. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Jest jeszcze... O kurwa. Brawo. Ja pierdolę, nie mam amunicji, nie mam nic.
Enemy dropping into the AO. Some of your squad is outside the safe zone.
Właśnie, kurwa, nie trafił. Uważaj, uważaj z tyłu. Z pistoletu wolnie głupi.
Czekaj, idę na dół. Chodź, chodź, chodź tutaj.
Uważaj, uważaj.
Target down. Marking the rest of them. Kill confirmed.
For my friend.
Locating the rest of them.
O kurwa.
10 remaining. Keep pushing. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Zona idzie.
Czekaj, nie.
O kurwa, jak szybko.
Friendly loadout drops on the way.
Dwóch na dachu.
O, mi to jebał.
Gdzie jesteś? No dobra.
W czarnej dupie teraz.
Ujebany, no. Kurwa, kurki robił, chuj wie co.
You have reinforcements inbound.
No nie wierzę. Quick Savage.
Na zrzut też ryzyko.
Mhm. Ja lecę w to same miejsce, co byłem.
Powiedzcie mi tylko, skąd on miał swoją broń już, nie?
Nie wiem, nie wiem.
To kolejcy.
Ja lecę, gdzie zginąłem.
Get ready. They're redeploying.
Dole. Lecę na zrzucić.
Your squad mate is redeploying. Well done.
O kurwa, znowu tam jest. Ten sam. Jeszcze raz tam lecę.
We're returning you to the front. Earn this.
Ja pitole. Może.
Kurwa. Dupa jebany. Na dachu siedzi.
No, mocko tu jest.
Move to the safe zone. Gas is inbound.
Zajebiście, może uważaj. Ach, kurwa, trzeci się dowalił.
Już nie dałem rady już.
Wiem, widziałem.
Na górze siedział.
Your squad is down. Stay alive to bring them back.
Powiem ci, że gość dużo widzi, nie?
Your squad mate's back on
Aż da.
Za dużo.
station. Good work. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Kurwa, no jak? Nie.
We've got 10 squads active in the field.
O kurwa. Trzeci raz mnie ten sam położył. Ty, to jest niemożliwe.
Ja pitole.
No mówię, no.
Savage.
No właśnie, on mnie też położył.
Quick Savage, kurwa. Trzy razy to samo.
Kilka razy.
No, jestem przez gościa MSD. No na razie się
You have reinforcements inbound.
Już zgłosiłem gościa.
Time for vengeance.
No, spróbuję zrzuta wziąć.
Redeploy.
nie weźmiesz, ciężko będzie.
No weźmy, że cię upierdoli, bo ja chciałem wziąć.
O kurwa, jeszcze spadochron mi się nie otworzył. Ja pierdolę.
Your squad mate's back on station. Good work.
Dobra, ja do podniesienia, ale już leci ktoś do mnie.
Fire sale active.
Nie podchodź, nie podchodź, na dole jest.
Buy station prices have been reduced.
No właśnie, ten sam gość, kurwa.
MSD.
Brawo, Paweł. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden jest za tobą.
Kurwa,
MSD jakiś.
No właśnie, ten mnie załatwił przedtem.
To ja lecę do Pawła.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Dobra, to ja jestem tutaj.
We're returning you to the front.
Uważaj, bo...
Earn
O kurwa!
O kur...
To jest, kurwy syn.
Resurgence window is ending.
O, już po mnie.
Pierdzielony.
Ja pierdolę, z góry mnie załatwił jakiś.
No, MSD, no.
Na dachu. Na dachu. Znowu Quick Savage, ty. Czwarty raz. Niemożliwe.
Dobra, ten rzut to trzeba puścić.
Oj. Dobry jest, dobry jest gościu.
No, za dobry.
No właśnie, za dobry.
Kurwa!
You're getting another chance. Weapons free.
Człowieku, on wszystko widzi, kurwa,
No.
Your squad made it to the safe zone.
to jest niemożliwe, kurwa. Ja za skałami byłem i to chuj.
<laughs> Ja cię pierdolę,
<laughs>
Nie, kurwa.
kurwa. Tragedia.
Zgłaszam zaraz, chuja.
Ja już go dwa razy chuja
No.
I kurwa, to, ale ty, ale to jest ten sam, co <laughs> trzy razy mnie
zgłosiłem, ja wszystko co idzie.
Szel jebany,
zajebał.
Cały czas ten sam jeden, no.
kurwa.
Fire sale's done. Prices are back to normal. You have reinforcements inbound.
Szel pierdolony.
No to jest niefajne w tej grze.
Your squad mate's back on station. Good work.
Ale to raczej wpływu nie mamy na to także.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Changing mags.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps. Your squad's in the top 5. 5 squads still operational in the AO. You're in the top 3. Don't let up now. Only 2 left. 3 squads left in the war zone.
Czterech.
O,
O
Stay alert.
panowie, cztery.
kurwa, jest przede mną. Do podniesienia jestem, do
No już się nie dało rady schować.
Hartowany.
podniesienia jestem.
MSD.
Get to the safe zone.
Oho.
Gas is closing in.
Hartowany, kurwy syn.
O kurwa
O, już chuj.
Less than 5 were still standing.
mać.
Next time we'll take that victory. The enemy
No powiem tak.
Ten sam
took that one.
Quick Savage.
skurwiel.
Ciężko było.
Quick Savage, kurwa, piąty raz, ty, to jest niemożliwe.
No.
Łata jebana.
Już masz bana.
Nie, to chłopie, kurwa. Co on sam napierdala wszystkich, chłopie?
Oszustwo.
No,
Niemożliwe.
Niemożliwe.
to już go trzeci raz go zgłosiłem, chuja.
No gdzie? To jest niemożliwe, kurwa, gościu wszystkich wypierdolił na blank.
Wszystkich, kurwa.
Chłopie, celownik mu się tak przykleił, że magnes.
No, to musiał mieć ten kurwa czujnik, ty.
Sfel jebany.